Siemaneczko, z tej strony Neressia i witam Was w trzecim odcinku z Zoo. E, może na wstępie wyjaśnię trochę poprzednią sytuację z poprzedniego odcinka, bo tam nagrałam cały odcinek i nagle, kiedy wyłączyłam nagrywanie i chciałam zapisać swój świat, okazało się, że udało nam się skończyć kampanię, więc po prostu dograłam ten jeden fragment i zaczęłam wszystko od nowa. Um, także, znaczy od nowa, no kolejną kampanię jakby następującą po tamtej. Także w tej chwili mamy tutaj sobie takie oto zoo i zerknijmy, gdzie tu były misje nasze. Halo? Jak tam zer... O, dobra, to jest, to jest teraz... O, dobra, jest. E, czyli e, tak jakby podążając tymi podstawowymi krokami e, zdobywania nowych zwierząt, e, spotykania, sprostywania, sprosta... Spro, hmm, spełniania ich podstawowych <laughs> potrzeb e, i bla, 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 bla. E, zwiększamy jakby fame, zwiększamy renomę naszego zoo. Um, jak renoma naszego zoo wzrasta, e, więc ludzi, no jeżeli, jeżeli, kiedy, o, kiedy renoma naszego zoo wzrasta, wtedy przybywa również ludzi w naszym zoo. E, szczęśliwi, e, szczęśliwe zwierzęta jakby tworzą, e, zachęcają e, szczęśliwych gości. Żeby mieć, e, znaczy nie żeby mieć, tylko szczęśliwi goście e, przede wszystkim dają datki. Także naszym kolejnym zadaniem będzie zebranie pięciu tysięcy w datkach i tutaj mamy to, z tego co widzę, totalną dowolność. Otrzymaliśmy zoo, ja sobie zapauzuję, więc chwilowo nie będzie żadnego dźwięku z gry. Mamy zoo. Z tego co widzę, jest ono dosyć duże, ścieżki są już e, jakoś tam wstępnie poformowane, porozkładane. E, I naszym zadaniem w tej sekundzie <clears throat> będzie po prostu sprawienie, że ludzie będą dawać nam datki. To może być trochę tricky, um, to może być trochę takie skomplikowano podstępne. Ma, patrzę tutaj, jakie mamy zwierzęta do adopcji w tej chwili, ponieważ będziemy na tym bazować. Mamy oczywiście żeńskie i męskie osobniki, dzięki czemu możemy skompletować nasze stado. Ja lubię zaczynać sobie od takiej bardzo podstawowej rzeczy, czyli manty. Nie wiem, czy, um, czy wiecie, manty będą w takich oto zbiornikach wodnych. Ja uważam, że to jest całkiem fajna rzecz na rozpoczęcie, na rozpoczęcie naszego zoo, na rozpoczęcie naszej przygody. I to będzie taka mm, ciekawa, mm, ciekawy, ciekawy akcent tutaj na samym początku. I ja bym tym mantom tutaj zrobiła takie jakieś miejsce, żeby one były wyeksponowane z każdej strony. Żeby one były widoczne z każdej strony i przyznam szczerze, że najchętniej zrobiłam to przy wejściu, żeby ludzie nie musieli przejść całego zoo, żeby zobaczyć te nieszczęsne manty. Tu teoretycznie też byłoby fajne miejsce, aczkolwiek tutaj widzicie, z tej strony będzie problem z dojściem. Nie podoba mi się, że te ścieżki są dwóch różnych kolorów i przede wszystkim wydaje mi się, że zrobimy to sobie w tym miejscu, a ścieżeczki tutaj przebudujemy. Także ja chyba zacznę od tego, że tutaj usuniemy sobie wszystko, co mamy. Ja wiem, że w tym momencie będę generować dodatkowe koszty, to na pewno. To na bank będą generowane dodatkowe koszty, ale słuchajcie, wydaje mi się, że warto. Także ja tu sobie zabieram się do dzieła, to sobie powycinam. Oczywiście wszystko zwraca nam się finansowo, więc nie jest aż tak źle. Część zostawimy, oczywiście nie będę tego pustoszyć całkowicie, bo będzie nam tutaj spełniało to fajnie rolę takiego naturalnego środowiska, więc ci ludzie, którzy tu przyjdą, też będą mieli troszeczkę ciekawiej. Czy stawiamy taką ścieżkę, czy stawiamy taką ścieżkę? Oto jest pytanie. Ja chyba wolę tą po prawej, która jest bardziej kamienna, a więc te ścieżki i tak mimo wszystko zdewastujemy. E, tak zrobimy. Tak zrobimy. Wydaje mi się, że to będzie najbardziej um, przystępne, najbardziej miarodajne i będzie też fajnie wyglądało, łączyło się z tym takim stylem troszeczkę te, tego naszego wybiegu dla tych mant, e, naszego akwarium. Ok, ja na szybkości zbuduję akwarium. Nawet to sobie troszeczkę jeszcze cofnę parę kratek, o, żeby nam się fajnie zmieściło. I nie będę wam pokazywać, znaczy będę wam pokazywać, ale nie będę wam chyba e, obgadywać tego całego stawiania murów, bo jest to absolutnie zbędne. Takim sposobem całe akwarium wypełniło nam się wodą. Musimy też zrobić oczywiście wejście dla ludzi, którzy będą się tymi mantami zajmować. E, oczywiście, jeżeli takiego człowieka już zatrudnimy. I dostosowywujemy tutaj biom. Ok, zmienił się cały. Nie musiałam nic specjalnie robić. Dodały się nawet jakieś kamienie, także niech będą. E, tu są pływaki z jedzeniem. Dodamy sobie dwa. Na razie mam nadzieję, że nie będzie nic nam więcej potrzebne. Od razu sobie zrobimy research na rozrywkę dla tej manty. E, I manty, manty, jeszcze mamy nieodblokowany shelter dla tej manty, czyli domek, w którym będzie mogła się ho, ho, ho rozmnażać. Ale mamy rośliny, które możemy sobie tutaj posadzić, także coś tam sobie dorzucimy. I co? I możemy adoptować nasze manty. I oczywiście jedna manta Druga manta. I całkiem nieźle nam to wyszło z kasą. W sensie całkiem nieźle się zużyliśmy tutaj z tej kasy. Ja bym z chęcią tutaj przed tymi mantami, odwrócę sobie to tak nieładnie, tutaj bym zrobiła jakieś tam troszeczkę rozrywkowego centrum dla naszych ludzi, czyli wydaje mi się, że powiększenie tutaj chodnika będzie dobrym pomysłem, w taki sposób minimum, jeżeli nie powiększę go nawet bardziej. Na pewno też postawimy tutaj zaraz przy wejściu jakieś jedzenie, jakieś bankomaty, kibelki. To też musimy zlecić do odblokowywania. To się zrobi w międzyczasie, więc będzie całkiem spoko. To jest na totalnie niescentrowana nasza fontanna, więc ją sobie darujemy. O, to jest dobra rzecz. Skoro zaczynamy wodnym światem, to też nie jest scentrowane. No Jesus! To zrobimy to tak. Zrobimy to po prostu w dwie strony. Dobra, niech będzie. Zrobimy w dwie strony, a na środku, na środku postawimy taką... No nie postawimy. Hmm. Nie postawimy. Nie postawimy, bo tutaj będzie nam to blokowało przejście. Chyba że postawimy przy samym, przy samym tutaj przejściu. To oczywiście też zwiększa jakieś tam zadowolenie naszych ludzi, którzy odwiedzają nasze zoo, także wydaje mi się, że warto. Fajnie jest dzieciakom tutaj zamontować też jakąś rozrywkę, więc ja tutaj postawię, od tej strony się wchodzi, tak? Jak od tej strony się wchodzi, postawimy sobie może, słuchajcie, o, tutaj dwa takie koniki. Dzieciaki będą zadowolone, będą mogły się bawić. Dla ludzi zmęczonych życiem oczywiście ławeczki. Zawsze się znajdzie ktoś zmęczony życiem. I zmęczeni życiem zazwyczaj są całkiem szybko, całkiem blisko wejścia. Tak się jakoś dziwnie składa, ja nie, nie wiem, jak to działa. Fajnie by było też zrobić tutaj podest, z którego mogliby z góry oglądać manty, ale myślę, że to będzie taki mm, kolejny projekt. To nie będzie na tą sekundę. Mm, co to jest? Co to jest? To są jakieś inne, ale nie wiem, czy to spełnia... O, jest podświetlenie. A myślę, że śmiało możemy podświetlić te manty. Hops, jedno podświetlenie tutaj, drugie gdzieś tutaj, tak żeby była równowaga. To jakieś trybuny. Trybun nie potrzebujemy. Trybuny przydadzą nam się później do innych wodnych zwierząt. I oczywiście stawiamy sobie Czemu ja nie mam odblokowanych datków? Czy ja ich nie widzę? Tu są. Dobra. Tundra, y, Pirate. Czyli oczywiście mm, nasz piratowy tutaj um, ziomeczek. Piratowy ziomeczek będzie na samym wstępie. I tu będzie również podest, z którego będzie można opowiadać, będzie człowieczek opowiadał nam o tych mantach. I teraz tak, mamy tutaj dwie strony. Ja bym tak tą ławeczkę zdecydowanie przesunęła. Jak to się odwracało z kolei? To się cofało, to nie. Dobra, sprzedam cię. A, tu zrobimy sobie tą część właśnie jedzeniową. Ja na pewno umieszczę tutaj bankomat, tak sugestywnie, ko-, sugestywnie koło tego miejsca, gdzie ludzie mogą sobie e, skorzystać z naszego donate boxa. I tu na pewno umieścimy sobie dział z jedzeniem, przekąski również. E, przekąski możemy dać na przykład tu. Dzieciaki bardzo często e, namawiają rodziców na coś, <laughs> na coś do jedzenia w takich miejscach, także to się może sprawdzić. E, oczywiście potrzebne są nam też stoły, żeby ci ludzie mogli komfortowo sobie zjeść i nie narzekali, że coś im tam nie pasuje. Także rozmieścimy tu kilka stołów. Spoko. E, śmietniki. No też się przydadzą. Ło, nie na wybiegu, nie na wybiegu. Um, ławeczki. Ławeczki, coś tam ozdoby. Pierdziolety. Mhm. I wydaje mi się, że na tą chwilę możemy to wystartować. Dobrze jest oczywiście tam, gdzie pojawiają się ławeczki, postawić też śmietnik. Także tu sobie jeszcze postawimy jakąś ławeczkę. Od razu kosz na śmieci. Od razu tu jeszcze jedną ławeczkę. Hops, hops, hops. Tak żeby ci, albo nawet dwie, zaszalejmy. I oczywiście dwa śmietniki, żeby nie było. Różne atrakcje tutaj się będą działy jeszcze, także ja na razie nie chcę tego planować. Mocno kopię po oczach ta ścieżka. No ale mimo wszystko mam nadzieję, że jakoś to się sprawdzi. Uruchamiamy. Wszystko sobie uruchamiamy, otwieramy i teraz ustawiamy cenę na niską. Dlaczego <laughs> biom jest nieodpowiedni dla manty? No chyba jej się coś pomyliło i nie do końca wie, gdzie jest. Um, ale okej. Okay. Wstępnie działa to bardzo dobrze. Potrzebujemy oczywiście człowieczka, który będzie sprzątał nasz park i potrzebujemy człowieczka, który będzie się zajmował naszymi mantami. Edukatora też sobie zatrudnimy, ponieważ przygotowaliśmy tu specjalnie właśnie dla niego um, taką rzecz. Ceny ustawiam na niskie na razie. Pamiętajcie, mało ludzi, małe ceny, jest spoko.
Tutaj nie ma do ustalenia żadnych cen. Okej, niech będzie. Tutaj ceny przekąsek zdecydowanie niskie. I tu mamy sobie taką ostrygę, która będzie tworzyła takie zabawkowe, fajne banieczki. Dobra, czy ktokolwiek przychodzi? Idą ludzie. Okej, słuchajcie, idą ludzie. Także zobaczymy. Pomyślimy też od razu nad kolejnymi zwierzętami. Kolejne manty? Hmm. Renifery? Karibu. O, karibu, e, bizony. Bizony są stadne, nie? Jest jedna pani i dwóch panów. Jakieś wielbłądy, może wielbłądy? Zobaczymy, jak nam z tymi mantami pójdzie. Zejdźmy na razie do poziomu ludzi i zobaczmy, czy jesteśmy zadowoleni z tego, jak to wychodzi. Na razie pamiętajcie, że mamy mało dostępnych jeszcze ozdób, dekoracji i rzeczy. Tutaj pani nam opowiada bardzo ekspresyjnie na temat naszych mant. Powiem wam szczerze, no to ten wybieg nie wygląda jeszcze zbyt powalająco. No jest dosyć spory, ale spoko. E, tu oczywiście jest miejsce na datki. Dzieciaki, przekonujcie rodziców. O, się ucieszyła. Żeby dawali datki. E, tu jest oczywiście zabawa. No tak. Co robi pracownik? No co robi pracownik? Obija się. To są miejsca dla ludzi, się blokuje, bo te hitboxy są takie jakieś absurdalne w tej grze. Ale niech będzie. Dzieci się bardzo cieszą. Dzieciom się podoba, słuchajcie. Zadowolone dzieci to puste portfele rodziców. Także to jest, no niestety, taka brutalna prawda. Eee, także to jesteśmy na dobrej drodze. Tu jesteśmy na dobrej drodze i to jest tak, tu jest taki kącik jedzeniowy w tej chwili powstał. I bardzo by było fajnie go utrzymać w tej formie. Tu też pociągniemy sobie ścieżkę do dalszych jakichś tam e, dalszych, dalszych e, klatek, mówiąc brutalnie. E, I myślę, że faktycznie możemy trochę tutaj postawić na te nasze dromadery. No nie byłby to zły pomysł. Tu jakieś łosie są. Fajnie, fajnie. E, czy co? Aha, tu możemy odrzucić zwierzę, które jest i wtedy gra może nam zaproponować inne zwierzę. Um, także myślę, że na dzisiaj wybieg dla mant będzie naszym małym sukcesem. Ja powoli tutaj sobie wykarczuję tą jedną stronę, bo tutaj na pewno będę chciała umieścić kolejne e, wybiegi. To wiewiórka jest. Ja tu uparcie chciałam ją kasować. E, I przygotuję sobie ścieżkę pod kolejne miejsca. Oczywiście utrzymujemy wszystko w klimacie, także żeby było dokładnie tak samo jak było wtedy, znaczy jak jest z tamtej strony. E, I ja lubię, jak wybiegi fajnie tutaj pokazują zwierzęta z wielu stron, dlatego przygotujemy sobie ścieżkę, która będzie oczywiście podwójna, żeby cokolwiek ustawić i oczywiście będzie sobie tutaj zakręcała w taki sposób. E, tu zrobimy jeszcze małe e, miejsce takie rozrywkowe. Miejsce rozrywkowe, a tu myślę, że na szybkości e, zajmiemy się tymi wielbłądami. Wielbłądy są jak najbardziej spoko. Wielbłądy są wiel i błą. Także no, jak, jakbyście nie wiedzieli, to wielbłądy są wiel i błą. Um, tutaj możemy zostawić jakąś małą przestrzeń, tak się zastanawiam. I nawet ja sobie to chyba odgrodzę. Jakby to zrobić? W tą stronę? O! I tą małą przestrzeń przeznaczyć sobie teoretycznie na rozrywkę dla ludzi, a nasze wielbłądy elegancko umieścić w tej strefie tutaj. Tu i tu. Mam nadzieję, że to nie będzie dla nich za mało miejsca, bo słuchajcie, kończą mi się fundusze. Więc y, państwo wielbłądowie, proszę mi tu zarabiać pieniądze, bo to będzie bardzo kluczowe w tej chwili dla mnie. Zwiększymy sobie pędzel. Pędzlem oczywiście malujemy cały biom w obrębie naszej klatki. Korzystając z okazji, nie potrzebujemy cykasa, potrzebujemy za to trochę misek. I standardowo, jak to zwykle u mnie, jedzenie różnego kalibru i oczywiście woda. Woda w dwóch krańcach, żeby nie narzekały, że nie mogą gdzieś dotrzeć. Zabawkę musimy zresearchować. Przygotujemy sobie też stajnię. Tu jak widzicie mamy taki problem, że do tej, do tego wybiegu mają dostęp ludzie praktycznie z każdej strony, więc postawimy stajnię mimo wszystko tutaj blisko wody, w miejscu, gdzie nie łączy się ono bezpośrednio ze ścieżką, bo tutaj będzie kolejna, kolejna, kolejny wybieg dla innych zwierząt. Postawimy im też troszeczkę takiego naturalnego cienia. Boże, zbankrutuję. Trochę trawy. Zbankrutuję mocno. Jakieś kamienie mają. Okej. I na tą chwilę niestety, ale musimy się wstrzymać. Postawię sobie tylko te wielbłądy i oczywiście przygotuję miejsce dla ludzi. Przygotuję miejsce dla ludzi, a miejsce dla ludzi obejmuje oczywiście hmm, datki, boks na datki. Boks na datki oczywiście ustawimy piratowy, dlatego że piratowy różnie, również był wcześniej w tamtym miejscu. A jakbym postawiła tak, wiecie, dwa? Chyba nic się nie stanie, co? Tak mi się wydaje tylko, że nic się nie stanie. Okej, oficjalnie zabrakło mi kasy i takim oto sposobem mamy wielbłądy, mamy manty, mamy trochę zadowolonych ludzi. Czy można sprawdzić jakoś, um, jakoś nasze przychody?
E, możemy się zadłużyć? <laughs> Hech. Ech, Nereś, twoje finanse legły w gruzach. Dobra, goście są zadowoleni, no to chyba dobrze. E, tak mi się wydaje, że to chyba dobrze. Goście są zadowoleni. E, tutaj ten miesięczny mon, mon, miesięczne profity nie bardzo nam idą. E, donacje na całkiem niezłym poziomie, także jest nieźle. Myślę, że powoli będzie można um, tutaj trochę pokręcić, e, pokręcić cenami. Hmm, hmm, hmm. Dobra, jakoś tam zarabiamy, także nie jest aż tak źle. Jakoś tam zarabiamy i ja bym chętnie postawiła właśnie jeszcze te słodyczki. czterysta to kosztuje. czterysta. Picie. Zwiększymy ceny na piciu. Wiecie, jak to jest. Jak zjedzą coś słonego, słodkiego, to oczywiście będą chcieli pić. Jak będą chcieli pić, no, wiemy, jak to działa. Będą chcieli pić, to oczywiście pójdą to picie kupić. Nie przyniosą przecież ze sobą. Um, także jeżeli chcecie zobaczyć, czy uda mi się odbić od dna, czy uda mi się zdobyć te słodycze, to zapraszam Was do kolejnego odcinka już niedługo. Myślę, że w przyszłym tygodniu. E, trzymajcie się ciepło i życzę Wam miłego dnia. <laughs> No pa, pa, pa.